Dzień dobry, szanowni państwo. Witajcie na Helix Tarot. Ja mam na imię Aleksandra. A to jest czytanie na kolejny tydzień. To jest, dzisiaj mamy niedzielę, kiedy to nagrywam, 26 października, więc poniedziałek to będzie 27. I następna niedziela to już będzie 2 listopada. Zatem jest to czytanie od 26 października do 2 listopada 2025. Przyjrzymy się, jakie tam pojawiają się energie i co ciekawego nam się może przywidzieć i na co zwrócić uwagę i generalnie jak z tego ewentualnie czerpać, co sobie można wziąć. Wiecie, znacie moje czytania. A jak nie znacie, to poznajcie. <laughs> Jak zwykle jest to czytanie ogólne, czyli dla wszystkich, taka zbiorowa, kolektywna energia. Niech każdy z tego bierze to, co jest dla niego, dla niej. I jest to 7 kart, z czego środkowa zazwyczaj tak ją traktuję jako takiego pośrednika pomiędzy pozostałymi. No nic, dobra, jedziemy. 26 listopada, 26 października, 2 listopada 2025. Co nam Wszechświat tutaj chce pokazać? Czas Święta Zmarłych. Mamy koło fortuny w środku. Dużo ruchu, dużo współzależności, rzeczy, które wzajemnie na siebie wpływają, skomplikowane systemy. Mamy Asa Pentakli, czyli też miejsce na coś nowego. I mamy słońce. I mamy gwiazdę. Proszę bardzo, trzy wielkie arkana. Mocno się zapowiada i powiedziałabym, że jednoznacznie pozytywnie na razie. Zobaczymy, jak druga połowa. One często się ze sobą kontrastują, ale nie zawsze. Tu mamy pazia mieczy. Cesarzowa jeszcze do tego wszystkiego. Bardzo twórczy tydzień, bardzo taki manifestujący się w realności materialnej.
I rycerz kielichów, więc mamy tutaj dwie takie postaci eksplorujące, odkrywające, uczące się, a jednocześnie mnóstwo no, takiej energii energii działającej i energii wcielającej, bo mamy asa pentakli, świat na spodzie. Więc tak sobie myślę, że to jest dobry tydzień, po pierwsze na wprowadzanie wszelkich zmian, czy też na korzystanie z tego, że zmiany się zadziewają. Mówiłam przy kole fortuny, że to jest jak taki zestaw kół zębatych, nie? Że jak poruszymy jednym, to rusza się następne i następne i następne i następne. I w ten sposób porusza się cały system. I to jest jedno ze znaczeń koła fortuny. Drugim jest po prostu szczęście, w sensie, że sprzyja nam fortuna. Do tego mamy słońce, więc to jest bardzo taki pozytywny układ, rzekłabym, że te zmiany mają szansę na sukces. Z samego koła fortuny nawet może to wynikać. Zastanawiam się, na ile to jest adekwatne i wydaje mi się, że mamy szansę na zachowanie pewnej odpowiedniej dozy sceptycyzmu, czy sceptyzmu, jakiegoś zdrowego rozsądku, ale jednakowoż bym uważała, żeby się za bardzo nie nadąć. Żeby rzeczywiście postarać się zgłębić ten temat, którym się zajmujemy, tak? Nie podchodzić do tego pobieżnie. Paź mieczy dla mnie zawsze jest taką kartą, która wskazuje na potrzebę głębszego przemyślenia czegoś, bo paź mieczy często wyciąga konkluzję za wcześnie, kiedy jeszcze nie ma odpowiedniej ilości danych, kiedy po prostu chce jak najszybciej wiedzieć i to go trochę tak odgania od skrupulatności. Więc zwróćcie na to uwagę, nie? Żeby zasięgnąć drugiej opinii na przykład, nie? Posłuchać, co mają inni do powiedzenia, ale też w sobie pogrzebać trochę, zakwestionować coś, zobaczyć, jak wtedy się z tym czujecie, zobaczyć, jak to wygląda jakby od drugiej strony, nie? Nie tej takiej entuzjastyczno pragnącej, tylko tej takiej, jak jest naprawdę na przykład, nie? Ale tak, koło fortuny jest trochę jak taki pociąg, do którego możemy wskoczyć i który nas wiezie w jakimś fajnym kierunku, dla nas pozytywnym. Co jest ważne, Koło fortuny też ma w sobie taką pewną bezwzględność, w takim sensie, że nasze chcieństwo go nie zatrzyma, nie? To są takie zmiany, których nie da się odwołać, których nie da się uniknąć. To są zmiany, które można było przewidzieć. Ja często tutaj mówię o porach roku, nie? Że wiadomo, że teraz jest jesień, a potem będzie zima, tak? I ta zmiana nastąpi, czy nam się to podoba, czy nie. Zima może być bardzo różna, ale jednak będzie to zima, a nie lato, tak? Bo wiadomo, fortuna kołem się toczy, tak? Wszystko jest w takim ciągłym ruchu i ciągłej zmianie. To jest właśnie ta ciągła zmiana. Jednakowoż, ponieważ tutaj patronuje tej karcie Jowisz, to jest szansa, że jest to dla nas zmiana pozytywna i jedyne, na co trzeba zwracać uwagę, to jest właśnie to napompowanie oczekiwań być może, nie? Że albo że to obiecuje więcej niż jest w stanie dostarczyć. Ale znaczy tak, tu jest trochę ugruntowania, nie powiem, bo jest as pentakli, jest też cesarzowa, która jest bardzo taka przy ziemi. Nie ma tu też takich totalnie odlecianych kart, nie? Typu tam 7 kielichów na przykład. Nie widzę tutaj marzeń na jawie. Widzę troszkę może jakichś porywów serca, romantyzmu, fluktuacji, bo rycerz kielichów taki jest po prostu. Taki poruszający się po sinusoidzie. On idzie tam, gdzie mu akurat zaświta. Tam, gdzie mu się objawi święty Graal, to on tam leci, nie? Ale jest w tym szczerość, jest w tym, no właśnie, to serce na dłoni takie, nie? Czyli możliwe, że czemuś bardzo dajemy dużo swojego uczucia w tym tygodniu. Że być może zmienia nam się perspektywa na coś w takim właśnie kierunku <laughs> bardziej romantycznym, bardziej ideowym. Właśnie, ideowym, bo w tej kolumnie z kolei mamy też gwiazdę. A gwiazda potrafi być bardzo ideowa, taka, wiecie, altruistyczna, humanistyczna. To jest karta powołania, to jest karta poczucia jedności ze wszystkim, ze wszystkimi. Taka, no wiadomo, ona jest związana z wodnikiem, który jest takim humanistą w zodiaku.
To jest dzielenie się tym, co się ma najlepszego ze światem. I takie poczucie, że wszechświat mnie wspiera w mojej ścieżce. Więc możecie się na coś tak jakby porwać tutaj, mam wrażenie, i to może być bardzo korzystne dla Was. Bardzo. Tak teraz sobie patrzę z tej perspektywy, że to może być taki poryw serca, może to być nawet impulsywne, tak jak mówiłam przy paziu mieczy, ale to może być impuls w dobrym kierunku, nie? Ja mówię, że trzeba uważać, żeby tutaj się nie pomylić przy paziu mieczy, ale z drugiej strony on też potrafi mieć taki nagły wgląd. I coś tutaj jest takiego olśniewającego, takiego, nie wiem, jakiś pomysł na biznes, mam wrażenie, bo no, nie pomijałabym tego asa pentakli. To jest to ziarenko, o które trzeba dbać, żeby ono wyrosło w jakąś wielką, piękną roślinę. To jest obietnica zysków, to może być nowa praca, może być nowy projekt, który robicie, może być coś, w co zaczynacie wkładać pracę z nadzieją, że to przyniesie obfite owoce. I kurczę, ja mam wrażenie, że macie wszelkie zasoby, żeby to się udało. Tu jest cesarzowa. Cesarzowa to jest ktoś, kto bez trudu rodzi, bez trudu tworzy. Ktoś, kto no, jest otoczony właśnie bogactwem, luksusem, komu jest po prostu dobrze w życiu właśnie na tej bazie materialnej, więc gdzieś tutaj macie kontakt z tą częścią siebie, nie? No wiecie, nie pomijałabym też jakby aspektu romantycznego tak w ogóle, bo cesarzowa to też jest patronka miłości, w ogóle relacji międzyludzkich, więc jak mamy tutaj tego rycerza kielichów, to też tutaj można drgnąć serce na czyjś widok, na czyjąś obecność. Coś takiego też tutaj mi się jawi. Aczkolwiek jest tutaj dużo też właśnie takiej czystej materii, nie? Że możemy coś właśnie zamanifestować na tej kanwie materialnej. I ma to wszelkie widoki na to, żeby być piękne. To mnie tutaj też uderza, nie? To piękno cesarzowe w połączeniu z gwiazdą, w połączeniu ze słońcem, które jest no, samym blaskiem, radiacją, która obdarowuje. Słońce symbolizuje aktywność, to jest yang w tym symbolu yin-yang, czyli jasność, suchość, aktywność, to co męskie też, nie? Tak stereotypowo, czy też archetypowo. To jest radość istnienia. To jest Jak popatrzymy na słońce, no to to jest karmiciel, czy też karmicielka naszego układu słonecznego, tak? Nic by bez tego nie było. My byśmy nie istnieli bez słońca. Czasami przypominam sobie, jak natknęłam się na kult solarny i rzeczywiście to jest bardzo racjonalny kult, nie? Że jeśli coś wielbić, to właśnie tą naszą gwiazdę, która daje nam życie non-stop, nie? Daje nam życie, daje nam światło. Z gwiazd powstały wszystkie pierwiastki, z których jesteśmy złożeni. Tych i innych, nie? Nie tylko z takich jak nasze słońce. Więc to jest no, kolebka życia, można by powiedzieć, nie? I też taka nasza siła życiowa. Ta umiejętność wpływania na świat. Zobaczcie, my przez naszego ducha, a jednocześnie przez wcielenie możemy ten świat zmieniać. Zmieniamy go. Niestety nie zawsze tak, jak moglibyśmy. Więc postarajmy się tą energię zużyć właśnie dla dobra świata. Nie tylko swojego partykularnego, ale też dla dobra świata. Chociaż ja tak sobie myślę, że to w ogóle nie musi stać w opozycji. Właśnie może da się to, myślę, że się da robić naraz. Nie? Coś dobrego dla mnie i coś dobrego dla świata jednocześnie. No to jest ideał, słuchajcie. Do tego należy dążyć i czasami w nim być. Myślę, czy mam cokolwiek jeszcze tutaj do powiedzenia, ale chyba nie. To jest dobry tydzień na działanie, dobry tydzień na wdrażanie jakichś nowych pomysłów, szczególnie jeśli przyjdą do Was tak, nie? Tak jakby, o, mam coś, nie? Albo jak Wam coś stanie na drodze, tak też może być, nie? Koło fortuny. Może Wam się nadarzyć okazja, stanąć Wam dosłownie przed nosem, to bierzcie ją, bierzcie. I nie wahajcie się dać z siebie dużo, nie wahajcie się pokazywać światu tego, co macie w sobie, nie wahajcie się tworzyć w tym świecie. To jest tutaj ważne, nie? Żeby to okazać na zewnątrz, żeby to wydać z siebie. Nie tylko nosić, nie tylko nosić, ale właśnie też okazać na zewnątrz, okazać światu, zadziałać w tym świecie, dodać jakby coś do niego. A A o równowagę świat zadba, tak myślę. Żeby zapewne jak my coś dodamy, to on coś odejmie, nie? Albo my coś przetworzymy, no ale właśnie przetworzymy, czyli coś zmieni formę. I dobry, dobry czas na, myślę, szukanie właśnie pracy, nowych projektów, wejście w jakiś swój nowy projekt. To jest potencjalnie twórcza i lukratywna ścieżka. Także bardzo, bardzo Wam życzę super tygodnia. I sobie też, czemu nie. Niech będzie pogodnie, szczęśliwie, głęboko i z dobrymi ludźmi wokół. Bardzo Was pozdrawiam. Do zobaczenia. Hej.